Dobrze, dziękuję. Wstążeczka od Artoriusa spisała się wybornie.
O!
Wielka szkoda, że mi ją zabrano.
Dobra.
Wiem, kim miała być piąta ofiara.
Matko, to twoje węszenie jest chyba kompulsywne. Ja siedzę w więzieniu.
Tak. Ale zobaczcie, ten już
Dettlaff nie żyje. Może byś już odpuścił.
wygląda całkiem inaczej, ten dialog.
Siana, przestań udawać, że ci wszystko jedno. Wiem, że to tylko poza. I zaczyna mnie to już naprawdę męczyć.
I już całkiem inaczej wygląda ten dialog. Coś z tego może być, faktycznie.
Czemu chciałaś ją zabić?
Taki świetny śledczy, a pytał rzeczy oczywiste. No, czemu, Geralt? Czemu?
A może to?
Bo odwróciła się od ciebie, a potem wykreśliła cię z pamięci.
Brawo, Geralt. Kolejna zagadka rozwiązana, a twoja niezdrowa ciekawość zaspokojona. Co teraz? Podzielisz się swoim odkryciem z Anną Henriettą? Jej życie nie jest już co prawda zagrożone, ale może dołoży ci jakąś premię do nagrody.
O, już coś mówi o tym, że życie nie jest zagrożone, nie?
Pewnie się podzielę.
Jest lepiej.
Niekoniecznie ze względu na pieniądze.
To czemu?
Powinna wiedzieć, bo jeśli kiedyś cię uwolni, pewnie znowu spróbujesz ją zabić.
Pewnie tak.
A może to?
A może po prostu przestałabyś wreszcie rozpamiętywać swoje liczne krzywdy i jej wybaczyła, co?
A czemu niby miałabym to zrobić?
Ze względu na stare czasy.
Haha, chyba to mamy. Może to mamy, może to mamy.
Kochałyście się przecież.
Proszę cię, nie wiem, kto ci naopowiadał takich bzdur, ale
Czytałem dziennik waszej guwernantki. Bawiłyście się razem, byłyście nierozłączne. Anarietta pakowała cię czasem w kłopoty, owszem, ale też próbowała cię bronić. A kiedy miałaś koszmary, tylko ona potrafiła cię uspokoić. Wiesz, jak to jest. Czas potrafi wypaczyć wspomnienia, a potem w głowie zostaje tylko to, co było złe.
to czemu się mnie wyrzekła, skoro mnie tak kochała? Co?
Była tylko dzieckiem.
Siana. Ile ona miała lat, kiedy cię wygnano? 12? 13? Była dzieckiem. Co miała zrobić? Dokonać zamachu stanu? Wykraść ojcu pieczęć i sfałszować twoje ułaskawienie? Była bezsilna. Nie wyparła cię z pamięci dlatego, że byłaś jej obojętna, tylko dlatego, że tak bardzo przeżyła twoje wygnanie.
Coś z tego wyjdzie chyba, nie?
Zapomniała, bo tylko tak mogła poradzić sobie z bólem.
Ech, mówiłeś prawdę tam, w krainie tysiąca baśni. Naprawdę byś chciał, żeby ta historia dobrze się skończyła, co? Wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Idź już, Wiedźminie, bo jeszcze przepadnie ci ten medal. Szkoda by było.
Co? Nie powiedziała.
Bywaj, Siana.
Jednak się zastanowi. No, może coś z tego będzie.
Pan de la Tour sobie życzy cię widzieć. Pójdziemy od razu?
Tak, chodźmy.
Chodźmy. Też mam do niego sprawę. Damien.
Geralt, najwyższy czas. Gotowy na ceremonię?
Mówimy? Czy nie? Może nie mówmy tego. Nie mówmy tego, możemy zaczynać.
No dobra. Możemy zaczynać.
W porządku. Tylko się zachowuj. Mniej jak najemny zbir, a bardziej jak człowiek godny najwyższego odznaczenia państwowego. Wiesz co? Najlepiej w ogóle się nie odzywaj. W takim razie zaczynajmy ceremonię. Przebierz się szybko w ceremonialny strój i chodź ze mną. Księżna czeka.
Nie może być w tym? <laughs> Szkoda. Zobaczmy. Kolejny raz, kolejny raz, kolejne podejście.
W imieniu gildii błagam o pomoc. Jaśnie oświecona. Bez beczek cała produkcja stanie, a wtedy będziemy skończeni.
Spłonęły wam wszystkie? Ogromnie nas to smuci. To bardzo zła wiadomość.
Tak, jaśnie oświecona. Do pożaru doszło, kiedy potwory wdarły się do magazynu. Błagam o pomoc.
Członek Straży Pałacowej zostanie wysłany, aby zbadał zgliszcza. Jeżeli jest tak, jak mówisz, odpowiednia rekompensata będzie wypłacona z książęcego skarbca.
Dziękuję, jaśnie oświecona.
Wasza miłość. Przybył Geralt z Rivii.
Moi drodzy, przechodzimy teraz do kolejnego punktu. Spośród wszystkich obowiązków, jakie spoczywają na mnie jako księżnej, ten jest najmilszy memu sercu. Zostanie teraz przyznany Order Vitis Vinifera. Najwyższe odznaczenie tu są.
Niech wystąpi Wiedźmin Geralt z Rivii, zabójca bestii z Beauclair.
Okej.
Życzeniem naszym jest uhonorować Wiedźmina, który ocalił Beauclair przed straszliwą bestią. Niechaj ten symbol przypomina wszystkim, że Wiedźmin na zawsze pozostanie przyjacielem Beauclair. A prywatnie bardzo ci dziękuję, Geralt. Damien przekaże ci nagrodę za doskonale wykonane wiedźmińskie zlecenie.
Dziękuję.
Oprócz tego mam dla ciebie jeszcze niespodziankę. Postanowiłam przekazać ci kilkanaście beczułek sangrii, wina przeznaczonego wyłącznie na książęcy stół. Będziesz mógł go wreszcie spróbować. No jak? Cieszysz się?
I co? Nie mówmy. Zobaczymy.
Tak, bardzo się cieszę.
Zobaczymy, co się stanie.
Słyszałem dużo o walorach tego trunku.
Tak w zasadzie nie miało to wcześniej żadnego znaczenia.
Dziękuję raz jeszcze.
Na zdrowie!
Tutaj głównie chodzi o to, żeby Syanna nie zrobiła nic ze swojej strony.
Za moment będę rozmawiała z Syanną. Czy możesz mi towarzyszyć? Dzięki tobie odzyskałam siostrę, ale też dzięki tobie wiem, co ma na sumieniu.
Okej.
Jako głowa państwa muszę ją sprawiedliwie osądzić. Ale z drugiej strony, na bogów, przecież to jest moja siostra.
Spoko.
Jeśli moja obecność w czymś pomoże, to oczywiście zostanę.
Chyba tą łagodniejszą wersję wybierzemy, nie? To znaczy mam na myśli...
Proszę wszystkich o uwagę.
Liczy się dobro kraju. To taka jest opcja dialogowa.
Odbędzie się teraz przesłuchanie osoby zamieszanej w morderstwa, które miały miejsce w Beauclair. Kapitanie Delatour, proszę wprowadzić Sylwię Annę.
Okej. Jak nie będzie tego gestu, wiecie, zaciśnięcia pięści, to myślę, że już będzie dobrze. Dobra, i co teraz się dzieje?
Wiedźmin będzie brał udział w tej rozmowie?
Nic się nie zmieniło.
Księżna poprosiła mnie o to.
Sylwio Anno, dopuściłaś się zbrodni. Jesteś jednak moją siostrą. I serce nie pozwala mi potraktować cię jak pospolitą przestępczynię. Dlatego poprosiłam Geralta, aby mi doradził jako osoba bezstronna. Wysłucham teraz, co Wiedźmin ma do powiedzenia.
O kurde. Co teraz? Wiem, że Syanna miała swoje powody. Chyba to pierwsze, nie? Chyba to pierwsze musimy wybrać. Ciekawe, co to będzie.
Syanna jest rozgoryczona. Wiem, że miała swoje powody, żeby nie pałać miłością do boklerskiego dworu.
Tak, chyba pierwsze, no.
Choć oczywiście potępiam jej metody.
O czym on mówi, Syanno?
Dobrze wiesz o czym. Było ci na rękę, że mnie wypędzili, bo wiedziałaś, że dzięki temu tron przypadnie tobie.
Co to mamy?
Chociaż to ja jestem starsza. Mogę zrozumieć ministrów. Oni nienawidzili mnie od dziecka i uważali, że nie będę się nadawała na księżną małżonkę. Nawet naszych rodziców rozumiem. Zawsze czułam, że oni po prostu się mnie bali, bo ja miałam odwagę być wolna. Ta wydumana klątwa była im wszystkim na rękę. Ale ty?
Co ona teraz powie? Nasza księżna?
Na tobie się najbardziej zawiodłam. A przecież byłaś moją ukochaną siostrzyczką. Teraz rozumiesz, Wiedźminie? Ona mnie zdradziła.
Byłyście wtedy dziećmi i jaśnie oświecona, i ty. Nie miałyście żadnego wpływu na to, co się działo.
Mylisz się, Wiedźminie. Ona miała wpływ. Pamiętasz, moja droga siostro?
Jej. Może jednak jest tu jakaś decyzja
Ten dzień, kiedy mnie wypędzili z pałacu? Owszem, to ja wtedy wpadłam na pomysł, żeby obrzucić nilfgaardzką delegację rybimi pęcherzami, które dla śmiechu wypełniłyśmy zjełczałym łojem.
strony Anarietty.
Ale to ty w ostatniej chwili postanowiłaś się podpalić. Chciałaś mi zaimponować. I zaimponowałaś, przyznaję. Trafiłaś go prosto w tę obleśną łysinę. W życiu się tak nie uśmiałam. Ale kiedy przyszło do szukania winnych, nie pisnęłaś nawet słowem.
A też wcale taka nie była
Cała odpowiedzialność i cała kara spadły na mnie.
niewinna. Niestety.
To prawda. Nie stanęłam w twojej obronie. Za bardzo się bałam.
Rada była jednogłośna. Wyliczyli wszystkie moje straszne przewinienia. Ucieczki z pałacu, rzekomo okrucieństwo i nieodpowiednie przyjaźnie. Wypędzili mnie. A ty, jedyna osoba, która mnie rozumiała, stchórzyłaś i w ogóle mi nie pomogłaś. Ani przedtem, ani potem. I nigdy nie próbowałaś mnie odnaleźć.
To nieprawda. Szukałam cię. Słałam za tobą rycerzy. Zbierałam informacje. To ty nie chciałaś być znaleziona. Odkąd zniknęłaś, żyję ze świadomością, że cię zawiodłam. Przepraszam, siostrzyczko. Wybaczysz mi.
A! <laughs> Uparta jest ta czarna. <laughs> Chyba jednak coś z tego będzie. Patrzcie. Jednak tak. Czyli jest dobre wyjście. Jest dobre zakończenie tej historii. Fajnie. Fajnie.